Siemaneczko ludziska. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak dostać za darmo The Forest i sobie jeden odcinek pogramy, czy coś w tym stylu. Więc tak, wchodzimy, ja wam tam podam link do tej strony. Wchodzimy na stronę taką, tam się tutaj ładuje. Klikamy download to your computer, ten pomarańczowy taki prostokącik. I ja się już nam się gdy pobierze, po prostu to musimy przenieść go na pulpit. No, nie musicie, ale ja przeniosłem. Wyskoczy nam coś takiego, tylko że to będzie w WinRarze. Ja WinRara usunąłem tego akurat, bo mi zajmowało miejsca, bo tam sporo było. No i gdy to otworzymy, to pokaże nam się takie trzy ikonki. No to klikamy The Forest. I jak nam się już zainstaluje <clears throat> The Forest, to tutaj nam się pokaże gdzieś na pulpicie. Ja tutaj mam. I teraz pokażę wam, jak to wygląda. Niestety nie wiem, ale chodzi coś nie tak z patchami i są na minusie. Już tam próbuję to naprawić. I więc klikamy load. Nie musimy load, ale start. Ja już mam załadowany. Sobie trochę pogramy. Ja jeszcze tutaj trochę podgłoszę, żebyście dobrze wszystko słyszeli. Na 30. Dobra. Mamy nasze The Forest. Czekamy sobie. I pogramy sobie jeden odcinek. Nie wiem, ile będzie trwał. Do zginięcia czy do czegoś. Dobra, już mi się świat renderuje. Wczytuje. My sobie najpierw zjemy sobie jagódki. No. Dlaczego ja się palę? Nie, dobra. Nie palę się. To jest nasza wysepka. O co chodzi?
Może jeszcze nie są dojrzałe. Tam jest trasa kanibali, oni sobie tędy podróżują. To jest moja półwysepka, jestem na końcu mapy. Tutaj nie mogę nic budować. Wybrałem sobie kilka kamieni. Już nie mogę. Dobra. A dla niewiedzących sterowanie. Chodzi się strzałkami i WASD. Ekwipunek otwiera się I. I gdy chcemy coś sobie wziąć, to klikamy na przykład drink, co nie? Gdy chcemy sobie wziąć na przykład siekierę albo zapalniczkę, no to klikamy na siekierę lewym przyciskiem myszy i lewym przyciskiem myszy też rozwalamy i bijemy. No. Niedojrzałe są jeszcze. Dobra. Jeżeli są niedojrzałe, to trochę źle. Ja sobie podpalę zapalniczką. Jak mamy na przykład ognisko lub takie coś, to podpalamy E. Nawet tam się tak zaświeci. Piórko, piórko. No. Dobra, mamy pióreczko. Tu sobie pójdę i zapalę pochodnię naszą. Nie wiem, jakie są, ale się świecą. Nie, no dobra, nie wiem. Poczekamy na dzień albo pójdziemy spać i wtedy coś wymyślimy. A, i co do sterowania. I otwiera się ekwipunek. I chcemy coś skraftować, na przykład koktajl Mołotowa kraftuje się w prosty sposób. Potrzebujemy coś takiego. Bozę, nie wiem, jak to się czyta. Klikamy prawy. I tutaj muszą być cloth. Te takie niebieskie ubranka. Takie jakby szmatki. I wtedy też prawym na te szmatki. I gdy się znajdą te dwa przedmioty w tej ściereczce, to tutaj się pokaże taka zębatka. No to klikamy na nią prawym i wyjdzie nam koktajl mołotowy tutaj. I trzeba kliknąć prawy przycisk. I wtedy on się nam tutaj pojawi. A jak chcemy go do eku wziąć, to klikamy lewy przycisk myszy.
I na przykład mamy tego koktajla mołotową. Tam są moje pułapki. Dobra, już jestem. Miałem krótkie cięcie. Zobaczymy, czy są już dobre. Nie, nie są dobre. Dobrze, więc ja sobie tutaj wypiję, jeżeli to mi doda. Mam jeszcze jakąś sodę, ale to wygląda jak cola albo fanta. Dobra. To my sobie pójdziemy spać tu. O kuźde. Ale ja jestem mądry. Sobie rozwalimy. To też. Bo to jest niedojrzałe. Urośnie nam już, powinno urosnąć dojrzałe. I dobrze. Mamy dalej. Dalej, więc tak. B. Otwiera nam się ten, jak to się nazywa? Książka o survivalu, jak przeżyć na przykład. Nie na przykład, tylko tak. I na przykład, żeby sobie zbudować coś, na przykład zbudujemy sobie, wam potem pokażę, najpierw pójdę spać, bo w nocy tam nie wychodzę. Dobrze, poszliśmy sobie spać. I jest dzień. I te jagody są zielone. To nie możemy ich jeść. Czarnych też nie możemy jeść i nie możemy jeść... Nie, i fioletowe możemy jeść. Tak, fioletowe możemy jeść. Noż... Fajnie. Ptaszek tu jest. Już po ptaszku. Więc teraz pójdę wam pokazać, jak się buduje. Dobrze, kanibali nie ma. Płyniemy sobie. Mam nadzieję, że teraz nie przyjdą. Tam jest moja pułapka taka. Może widzicie, może nie. Ale ja wam za chwilę pokażę, jak to działa. Jeżeli mi się uda to naprawić.
Tam jest totem i taka tyczka. Więc oni tutaj będą przychodzić. O, fajnie, nie jest naprawiona. Więc jak się ogólnie wchodzi w to drewienko, na przykład ten kanibal tam biegnie. Już myślałem, że oni tam. To po prostu te kamienie upadają i ta drewniana ta jakby krateczka z kolcami leci na nich i się zabijają po prostu. Potem możemy zdjąć to ciało i sobie wziąć na przykład do zbudowania własnego totemu. Na przykład tutaj mamy totemy. I gdy sobie go zbudujemy, to trzeba go podpalić, tak to oni się boją tych totemów. Dobrze, więc my sobie najpierw zetniemy drzewo czy coś. Ile mamy patyków? Zero mamy patyków. To patyki nam się przydadzą. I mam nadzieję, że mnie nie... Kurde, kanibale idą. Idą tam brzegiem. Dla mnie źle, może dla was dobrze. No bo zobaczyliście kanibalów. Do góry, do góry. Idą sobie tam mędy. Idzie tam jedna baba. Jeden gostek z tyczką, który ma latarkę na grzbiecie, na plecach. I jakiś szaman. Oni mogą wam przeprowadzić mutanty, ale nie wiem, czy w tej wersji. I na przykład do rozwalania tych waszych budowli mogą przeprowadzić te mutanty. Dobrze. Czemu to jest zielone? O! Krzyczą. Kurde, te jagody mi nie chcą urosnąć. Ja chyba umrę. A one mi dają ten? Nie. Tak, teraz to normalnie chyba uciekli. Tak, idą tam. Jestem położony w złym miejscu, bo tu nie ma drzew. Ale są jagody.
Wbij sobie. 138 liści. Gdzie my tu mamy pióreczka? Gdzie są piórka? Dobra, już nie przyjdą dzisiaj. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pływam z siekierą. Mam nadzieję, że już nie przyjdą. Czekaj, czy... Nie, nie wleźli w moją pułapkę. Będę musiał jakiegoś królika upolować czy coś. Nie w tamtą. Nie w tamtą stronę. Zaniesiemy to sobie tutaj. Odkładamy C. Dobrze, idziemy dalej. Ciągle się boję, że te kanibale dalej przyjdą. O, słyszałem je. A i jest też taki problem, bo oni łażą po drzewach. Mogą wchodzić na drzewa. Idą znowu. No nie no. Dobra, to ja przeniosę sobie to drewno teraz. Można pływać drewnem. To jest właśnie błąd. Znaczy, nie błąd, ale dobrze. Ale to też jest bóg. Sobie pływam z drewnem na ramieniu. A są takie głupie, te kanibale, że jak jesteś na przykład 5 metrów od nich, to one cię tak nie widzą, chyba że masz na przykład ognisko.
Szybko. Nie ma jeszcze tych krzaków. Ojej, ja muszę coś zjeść. Szkoda, że tych ptaków nie mogę upolować. I szkoda, że tych zająców nie... O, są. No i mnie zauważyli. Teraz tutaj przyjdą z kimś. Ale poczekajcie chwilę. Mnie wywaliło z gry. Coś poszło nie tak. Ale ogólnie wiecie, o co chodzi w The Forest. Dobrze, to ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To cześć, do następnego odcinka.